Towarzysze, więc jakiś czas temu wygłosiłem tezę, którą przypomnę w dzisiejszym filmie, że najsilniejszą partią na polskiej lewicy jest partia wrogów towarzysza Michała i w skład tej partii wchodzą zarówno członkowie polskiej lewicy, którzy kiedyś tam zostali przez towarzysza Michała obrażeni, jak i moi byli współpracownicy. Więc kilka razy już przerabialiśmy ten schemat. Ostatnio ten schemat mieliśmy w kolektywie rynkowym, a więc ludzi, jacyś tam byli współpracownicy, którzy postanowili stworzyć nową strukturę i jedyne, co ich łączyło, to nienawiść i zazdrość do towarzysza Michała, a także moich współpracowników, do kanału Odrodzenie Komunizmu i dopóki cały czas na mnie pluli, dopóki my się nimi zajmowaliśmy, dopóki to interesowało publikę, no to była tam jakaś dynamika. No po pewnym czasie oczywiście, po kilku tam tygodniach czy miesiącach, widzowie powiedzieli im, no słuchajcie, no to już się robi nudne, no zmieńcie płytę, ile można jeździć po towarzyszu Michale, no może byście nagrali coś nowego, no. No i w tym momencie, kiedy zaczęli myśleć, zaczęli szukać jakiejś takiej nowej tożsamości, no to się pokłócili między sobą, no bo okazało się, że każdy z nich chce iść w inną stronę, no i oczywiście to się rozpadło. No ostatnim takim eksperymentem był Instytut Kapusiów, czy nawet jest Instytut Kapusiów. No i wszystko wskazuje na to, że Instytut Kapusiów pójdzie tą samą drogą. Więc zacznijmy może tutaj od nowego loga tego Instytutu Kapusiów. Mianowicie nowe logo to jest takich 6 postaci, to jest Marx, Engels, Lenin, Stalin, Mao i prezydente Gonzalo, więc właśnie ten student Karolek, który tam mieszka u mamusi i właśnie nigdy jeszcze nie pracował, no to nagle sobie postanowił, że on w Polsce będzie promował maoizm, a ponieważ jest tam wiele różnych właśnie szczepów tego maoizmu, to on będzie promował szczep maoizmu gonzalowskiego, właśnie powołując się tutaj na świetlisty szlak, właśnie tutaj taką organizację tam rewolucyjną z Peru. No i tam właśnie, no zanim jeszcze tutaj, no zanim Karolek stworzył właśnie tutaj organizację rewolucyjną w Polsce, zanim rozpoczął wojnę ludową, zanim rozpoczął tutaj wielki kult prezydenta Gonzalo, no to okazało się, że tutaj no, w tej partii wrogów towarzysza Michała jest także inny tutaj przegryw, niejaki Gabryś, członek MLPD, który to Gabryś no, ma tutaj podstawowy konflikt z Karolkiem, mianowicie Gabryś też jest zwolennikiem takich sześciu mądrych głów, mianowicie Marx, Engels, Lenin, Stalin, Mao I ta szósta postać to jest Stefan Engel. Stefan Engel, kim jest Stefan Engel? No tak się złożyło, że mam chyba 5 książek Stefana Engela, więc zaprezentuję te książki. Tutaj jest książka o ekologii Stefana Engela. Tak ten Stefan Engel wygląda. Jest to właśnie były robotnik, działacz niemieckiej MLPD. Więc to jest książka o ekologii. Tutaj jest La lutte pour les modes de pensée dans le mouvement ouvrier. Też jest ten Stefan Engel. Tutaj to jest taka chyba jego główna książka, która tam była taką główną książką tam 15 lat temu. To jest taki właśnie no, nowy tutaj porządek, La Nouvelle Organisation de la Production Internationale. No, książka tutaj ma podstawową głupią tezę, no, gdzie on tam udowadnia, że no, nie ma już imperializmu, tylko dzisiaj mamy tam, on to pisał tam 20 lat temu, to w 2002 czy 2003 roku, że już nie ma imperializmu, że to, co zostało opisane przez Lenina, że właśnie tutaj mamy ten powiązanie monopolii z państwem, no że to już się skończyło, że teraz monopole są silniejsze od państw. No taka jest mniej więcej główna teza, no ciekawe, no tylko że chyba jeszcze za wcześnie na coś takiego. Choć kto wie, no tutaj widzimy, no tutaj jakieś te Amazony i inne takie, no to jest, ja nie chcę powiedzieć, że ja jakoś to odrzucam, no bo to tu jest kilka mądrych tez, ale moim zdaniem jakby podstawowy problem tego Engela akurat w tej książce to był taki, że Engel wychował się w Niemczech, które są takim nietypowym krajem imperialistycznym, no mianowicie Niemcy są bardzo silne ekonomicznie po II wojnie światowej, a równocześnie są pozbawione armii, czy też ta armia niemiecka RFN-u była bardzo słaba, no teraz już jest troszkę silniejsza, no ale cały czas no, ta armia niemiecka i aktywność zagraniczna Niemiec no, nie odpowiada potencjałowi militarnemu, więc on wychował się właśnie w takich pokojowych Niemczech i jemu się wydaje, że ponieważ on nie widzi imperialistycznej ekspansji Niemiec, no to w sensie takim tradycyjnie wojskowym, no to już się skończyło. No nie, nie skończyło się. No Stany Zjednoczone pokazują, że cały czas no tutaj no, swoich interesów imperialistycznych są w stanie bronić cały czas. Ale dobra, to jest jakby inny temat. Prezentuję kolejne książki Stefana Engela. Tutaj jest L'aube de la Révolution Socialiste Internationale. To jest świt rewolucji międzynarodowej rewolucji socjalistycznej. Ja kiedyś nawet napisałem recenzję tej książki. To się na blog Walka Robotnicza. Wpiszecie sobie blog Walka Robotnicza, Engel, powinno wam to wyskoczyć.
No i w końcu mam tutaj taką kserówkę, też tego Engela. Stefan Engel, Monika Gartner Engel, to taki właśnie no, żona tego Engela, więc jest tu taka nepotyczna właśnie związek, no, że tak jak właśnie no, dobre wzorce, maoistowskie wzorce w końcu, no bo to tak w Chinach było tak, że jak umarł Mao, no to jedną z głównych form, tam, jedne z głównych stanowisk przejęła żona Mao, no to tak tutaj właśnie w partii MLPD, no jest tutaj szefem był Stefan Engel, ale tuż za Stefanem Engelem była żona Stefana Engela. Ale dobra, no. Nouvelle perspective pour la libération de la femme, une polémique. Więc to jest o wyzwoleniu kobiet, bardzo ciekawe to jest wszystko. Więc co, no ten Stefan Engel, no to tam można się z nim zgadzać lub nie zgadzać, no ale to taki płodny właśnie teoretyk marksizmu, leninizmu, no, mieszkający w Niemczech, były robotnik, no, były przywódca tej MLPD. No i tutaj dochodzimy jakby do sedna, no, że jest podstawowa sprzeczność. No, dla Gabrysia, no to idolem dzisiaj jest Stefan Engel. No, dla Karolka idolem dzisiaj jest prezydent Gonzalo. I przechodzimy do sedna. No, na stronie Instytutu Kapusiów pojawił się artykuł tłumaczony przez Gabrysia, w którym to Stefan Engel masakruje prezydenta Gonzalo, no, wyzywając go, że jest to drobnomieszczański puczysta, który nie zna się na marksizmie, nie zna marksizmu-leninizmu, że jest to blankizm, że w ogóle morduje robotników, awanturnictwo i tak dalej, i tak dalej. No, taki po prostu, no spuścił tego Gonzalo w kiblu, no, tak sprowadzając to. No, oczywiście jest to wszystko tutaj ładnie, grzeczne, pełne cytatów i tak dalej, no ale jakby no, w języku polemiki marksistowskiej, no to jest to po prostu wypowiedzenie wojny, więc w tym momencie mamy jakąś taką sytuację, no, z gatunku takiej schizofrenii politycznej, mianowicie no, mamy stronę, gdzie na tej stronie jako idol jest właśnie Marx, Engels, Lenin, Stalin, Mao i prezydent Gonzalo, więc wchodzicie na tą stronę, widzicie prezydent Gonzalo i czytacie artykuł, w którym się dowiadujecie, że prezydent Gonzalo nie zna się na marksizmie, że to awanturnik, puczysta, drobnomieszczański, ktoś tam i tak dalej, i tak dalej. Więc robi się ciekawie, robi się ciekawie. Ja właściwie niepotrzebnie nagrywam ten film, bo ja się boję, że ja nagram ten film i oni się pogodzą. No. Więc Jakby co, to ja tego filmu nie nagrałem. Poczekajmy, aż Karolek odpowie. Wtedy Gabryś znowu tutaj da kolejny artykuł Stefana Engela. No, będzie się działo, niech się biją, niech się kłócą. My będziemy się przyglądać i śmiać. No ale tutaj oczywiście podziękowania za Gabrysia. Oczywiście Gabrysiem gardzę. Uważam go za sekciarza, ale w tym jednym, jakby w tej jednej kwestii się na coś przydał, no bo ten artykuł, no rzeczywiście jakby rozwiązuje kwestię prezydenta Gonzalo, no to jest jakby, zakończył temat, no już jakby po tym, co tam zostało napisane i opublikowane, no to już właściwie, no, twierdzenie, że ten Gonzalo to jest jakiś taki nowy następca właśnie Marksa, Lenina i Stalina, no w tym momencie już jakby temat jest zamknięty, więc Gabryś, dziękuję.